Witamy Cię w świecie profesjonalnego opalania natryskowego metodą i kosmetykami Sundance. Prezentacja ma na celu pokazanie efektu zabiegu opalania natryskowego wykonanego kosmetykami z naszej linii profesjonalnej. Wskazane jest posmarowanie najbardziej wysuszonych miejsc na ciele, takich jak pięty, łokcie i kolana, balsamem nawilżającym, aby efekt opalania był naturalny i równomierny. Przystępując do przygotowania klientki do zabiegu, w pierwszej kolejności prosimy ją o przyklejenie specjalnych osłonek chroniących podeszwy stóp. Następnie prosimy o założenie na usta i nos maseczki kosmetycznej oraz czepka jednorazowego na włosy. Dzięki tym akcesoriom nasza klientka będzie się czuła komfortowo w trakcie całego zabiegu. Opalanie zawsze zaczynamy od dolnych partii ciała, idąc ku górze. Począwszy od nóg, które opalamy ruchem pociągłym, kierując dyszę maszyny Sundance od bioder po kostki klientki i ponownie do linii bioder. Następnie przechodzimy do opalania brzucha i dekoltu aż po szyję. Czynność tę wykonujemy ruchem horyzontalnym od jednej strony do drugiej. W kolejnym kroku opalamy zewnętrzną część rąk od ramion po nadgarstki ruchem podłużnym, podobnie jak w przypadku nóg. Tym samym możemy przejść do opalania boków ciała, nóg, brzucha oraz miejsc pod pachami oraz wewnętrznych części rąk. Te same czynności powtarzamy, kiedy klientka stoi do nas tyłem. Powtarzamy opalanie od nóg. Później przechodzimy do pleców, aż po kark i ręce z tyłu. Na końcu możemy przejść do opalania twarzy. Prosimy klientkę o zdjęcie maseczki, powstrzymanie na moment oddechu i zamknięcie oczu. Kilkoma podłużnymi pociągnięciami opalamy twarz od jednego ucha poprzez nos i czoło do drugiego ucha. Możemy również dokończyć efekt opalania twarzy, prosząc klientkę o zwrócenie twarzy najpierw w jedną, potem w drugą stronę. Wtedy też opalamy jej skronie od linii włosów po żuchwę. Efekt opalania widoczny jest gołym okiem. Co więcej, utrzymuje się po zabiegu aż przez tydzień. Sundance to zdrowa alternatywa dla opalania przez cały rok, bez wyrzeczeń.